Emocje. Coś, czego bardzo się boimy, bo często nad tym nie panujemy, boimy się tego bardzo ostatnio w wierze, w przeżywaniu wiary, ale tak jak emocje są ci w życiu potrzebne, tak i w wierze też. Źle jest, kiedy jest ich za dużo, albo kiedy nad nimi nie panujesz. Ale są potrzebne. I piękne. Co? Dziękuję.